Największy sklep jeździecki używanych i nowych rzeczy Lumpekskoniary. Zobaczcie nasze zasoby. To jest pierwsze. To są drugie nasze rzeczy. Także my w Polsce i na Europie konkurencji nie mamy. Może komuś wędzidełko albo całe pudełko. Od koloru do wyboru. W każdym rozmiarze od shetty do fulla. Może komuś siodełko? Każdy rozmiar, każdy wymiar, każda marka. Ogłowia do czyszczenia. Może ktoś jeździ bryczką. Trochę tego mamy. Ogólnie towaru, jak tutaj widzicie, za grubo ponad 1 000 000 złotych. Także konkurencji nie mamy i mieć nie będziemy. Dlatego u nas kupicie najszybciej, najtaniej i najlepiej z najlepszą jakością. Pozdro. A to wszystko na naszym Facebooku Lumpekskoniary. To są same ogłowia. Z 1500 sztuk, tak wiecie. Nie za dużo. Może derki. Też ich trochę jest. Tak z 300. I taki cały magazyn wygląda. Także nikt taniej mieć nie może. Mamy wszystko. Takie czapraczki zapakowane po 8 zł. Czajcie? Nowy czaprak. 8 zł. Taniej się chyba nie da, a to szybko zniknie. Także śpieszcie się. Także wiecie, jak zakupy dla konia, to tylko u nas. Lumpekskoniary na Facebooku i tam się wszystkiego dowiecie.